Bądź szczery sam ze sobą. Nie, kiedy nie jesteś szczery sam ze sobą, może to powodować wiele stresów i negatywnych emocji, które w sobie kumulujesz. Jeżeli będziesz szczery ze sobą, to będzie ci łatwiej żyć, będziesz pewniejszy w tym, co robisz i będziesz bardziej odważnie wchodził w życie i różne tematy, które przed tobą stoją. Aby być szczerym ze sobą, powinieneś wziąć kartkę i długopis i napisać, jakie masz plany, jakie masz marzenia, czego nie zrealizowałeś, co powoduje w tobie stres. Najczęściej są to e, rzeczy, których nie wykonałeś, które miałeś marzenie, które miałeś cel, ale starałeś się je spłycać, a w konsekwencji gdzieś tam schować po kątach i one w tobie cały czas pracują. Sprawdź, jakie masz marzenia, sprawdź, jakie masz cele, czego nie zrobiłeś, a co jest do zrealizowania i po prostu punkt po punkcie zapisz to, a później zacznij to realizować, tak abyś miał tabula rasa, czystą kartkę i mógł robić wszystko od nowa i